Bardzo prosimy, panie trenerze, Piotr Zych o podsumowanie tego dzisiejszego spotkania.
<clears throat> No, wynik sam za siebie tutaj mówi, natomiast my bardzo na pewno źle weszliśmy w to spotkanie. Pewnie nie pomogła nam w tym ośmiogodzinna podróż i wyjście na parkiet z autokaru prosto. W kolejnych trzech kwartach była bardzo wyrównana gra. Na pewno Koszalin mocno bronił, starał się tutaj wywierać, wywierać presję, ale moi młodzi gracze, którzy się pojawili dzisiaj na, na, na boisku, juniorzy, poradzili sobie i te trzy kwarty to był remis. Nasza obrona strefowa sprawiła troszkę problemów drużynie z Koszalina, która no, straciła, że tak powiem, impet w ataku. Uważam też, że mieliśmy dużo strat, po których Koszalin miał bardzo łatwe punkty. To był też jeden z elementów, który zdecydował, że ten wynik nie był y, troszkę lepszy. Jeszcze raz chciałem pogratulować teraz drużynie z Koszalina i życzyć powodzenia w playoffach.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania do trenera? Jeśli nie, to jest z nami również Dominik Binkowski. Dominik, twoja ocena tego meczu?
Ja się tak już trener powie...
Stanął i kręci.
Tak już trener powiedział, na pewno Koszalin był dużo silniejszy fizycznie od nas, ale też zawodnicy są dużo starsi i naszym głównym celem trener cały czas nam mówi, żebyśmy po prostu się ogrywali. Jesteśmy młodym składem i nasz cel do końca sezonu jest po prostu jak najwięcej czerpać doświadczenia z każdej minuty na boisku. Dlatego wynik jest wysoki, jednakże uważam duże pozytywy w tym meczu, bo trener pozwala grać młodym zawodnikom, dzięki temu my nabieramy doświadczenie, może w przyszłości gdzieś tam pokażemy się od dużo lepszej stronie niż dzisiaj. Dziękuję bardzo.
No, chcę pogratulować po pierwsze zawodnikom, naprawdę byli zmobilizowani, wiedzieliśmy, że to zwycięstwo daje nam wejście do play-offu, to co jest naszym podstawowym celem. Myślę, że wyszliśmy do meczu bardzo skoncentrowani, że to było widać. Niestety jeszcze nie mamy tej siły, żebyśmy mogli wstrzymać tą koncentrację przez cały mecz. Ale myślę, że zagraliśmy bardzo dobry mecz, że tyle czasu, co była koncentracja, zawodnicy Łodzi po prostu nie istnieli na boisku. Jeszcze no, raz powtarzam to, że niestety za bardzo później rozluźniliśmy się, ale z jednej strony muszę też rozumieć zawodników, że trudno się gra, jak jest takie wysokie prowadzenie, ale to jest to, że wielkie drużyny zawsze trzymają ten poziom koncentracji, no i widać, że nam jeszcze brakuje do tego.
Dziękujemy serdecznie, panie trenerze. Czy są pytania może do trenera?
Panie trenerze, jeżeli chodzi o, o rozgrywający dzisiaj w tym meczu, Igor Milicić w porównaniu do Kamila Łączyńskiego to zdecydowanie na minus dzisiejszy występ. Tak wydaje się, czy nie?
Nie, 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 nie. Ja myślę, że znów rozdzieliłem czas między rozgrywających i każdy zrobił swoją robotę. To nie ma to, że jeden był lepszy niż drugi.
Dziękujemy. Czy są jeszcze pytania do trenera? Jeśli nie, Marcin Dudkiewicz. Marcin, dziś wspaniały mecz na niesamowitej wręcz skuteczności. Gratulacje, Marcin.
Dziękuję.
Widać było, że ten mecz był twój. Znaczy zespołu przy twoim udziale.
Cieszę się, że tak to wszystko wyglądało. Dołączam się do słów trenera z gratulacjami dla zespołu, który w pierwszej połowie wypracował taką przewagę, żeby do końca mecz kontrolować. Każdy pokazał charakter, każdy pokazał wolę walki, nawet w momentach, jeżeli były przestoje, czy, czy komuś nie szło, jeden zastąpił drugiego. Osobiście cieszę się, że, że, że ten mecz tak wyglądał. Każdy, każdy pracował na każdego i to było widać. Punktowo się na dobrą sprawę rozłożyło wszystko porówno i, i z tego się trzeba cieszyć. Jeszcze bardziej się cieszymy z tego, że jesteśmy w playoffach, bo dla nas to był cel na, poprzez bycie w tej, tej dolnej, dolnej grupie. Zostały do końca te, tej dru-, drugich rozgrywek trzy mecze i, i chcemy dalej to ciągnąć tak jak tak nas trenerzy przygotują, żeby być najlepiej przygotowanym na, na walkę w playoffach.
Dziękujemy serdecznie.